Siema, z tej strony Kojwezor i to jest kolejny odcinek z BrawlStars. Dawno odcinki się nie pojawiały. Ze względu, że ostatnio nie mam czasu. Rysowanko miałem już dawno wstawić, ale nie wiem dlaczego jeszcze nie wstawiłem. Więc no, tam będę się niedługo pojawi rysowanko, ale ten odcinek będzie wcześniej. W tym odcinku kupimy sobie Night Mecha Crowa, bo nareszcie jest w sklepie. Więc nadszedł ten moment, kiedy kupujemy go. Nice. On jest dla mnie lepszy niż ten złoty. Więc sobie go teraz zobaczymy. Jest przepiękny. Mi się mega podoba. Nie wiem jak wam. Więc sobie zagramy chwilę duo samotny wierzchołek. Więc no. Jest genialny. Więc no. Ostatnio też, dokładnie wczoraj grałem sobie z MaRcuSem i Insane'em z naszego klanu. Turniej BlueStacks. Niestety daleko nie doszliśmy, ale o dziwo udało nam się przejść do ćwierćfinału. Więc jest bardzo dobrze, poszło. Więc za miesiąc będziemy prawdopodobnie grać jeszcze jeden turniej, niestety nie nagraliśmy tego. Ale natomiast MaRcuS nagrał, więc... Znaczy nie nagrał tych, całego ten, tylko powtórki nagrał. Więc prawdopodobnie na jego kanale się to pojawi. Ale no, przejdźmy do gry. Ten Crow jest mega. Fajne ma efekty trucizny, że to jest takie naładowanie prądem. To mi się mega podoba. Bardzo fajna opcja. Tylko ten Dynamike chyba trochę tak, nie wiem, albo ma ścinki, albo trochę nie ogarnia. Dobra. Fajne to jest, że po prostu strzelam i ich widać w krzakach. Co dostałem poisona. Dobra. Już się ten Dynamike skutecznie sprawdza trawy, więc spoko. No tutaj jest... Dużo tych crowów tutaj jest. Ja ten załatwiony, pięknie. Teraz tylko tego Colta by się przydało, ale nie chcę do niego podlatywać, bo boję się, że mnie zabije łatwo. Może i mam dużo damage'a na blisko, ale niewystarczająco. Więc ja ucieknę, bo już <laughs> mój teammate został szybko wyjaśniony, bo za blisko podchodzi do krzaków. Ja podlatuję. Dobra, jest wyjaśniony, pięknie.
No nie. Nie wyszło. Ale i tak drugie miejsce, więc jest git. Więc zagramy sobie prawdopodobnie kilka meczy. Może jeszcze uda nam się wbić 10 tysięcy. No 10 tysięcy chciałem wbić już od dawna i to by było moje takie, powiedzmy, marzenie. Może nie marzenie, ale bardzo chciałem po prostu wbić 10 tysięcy, więc nareszcie mogę tego dokonać. Dzięki temu tak naprawdę, że wyszła nowa postać i trafiłem nową postać i przez to mam łatwiej parki do wbijania. I to naprawdę dzięki temu, bo trafiłem Gina w końcu. Niestety najsłabszy mythic, ale jak już wcześniej mówiłem, lubię każdego mythica. Najbardziej lubię Tarę, ale niestety trafi się ten Gin. Też może być, nie jest zły, jak się nim ogarnia granie. Pamiętam, gdzieś jest tego Rosa, tego typa. Albo tutaj. Dobra, a nie, nie ma. On był sam. W ogóle fajny team. Crow i Spike. Bo tu jest ta Rosa. Trzeba by było ją taktycznie wyjaśnić, bo... No właśnie. Myślałem, że te bomby obronią. O Jezu, Piper mnie łatwo wyjaśni, tylko to... Przeżyj to, błagam cię. Spike, przeżyj to. Nie wiem, dlaczego wcześniej jak na niego skoczyłem, nie mogłem strzelać, ale... Dobra. Ja muszę do niego podjechać, ale boję się, że mnie szybko wyjaśni. O Boże, to Piper ma 13 kona mnie na one strzał. No, one strzała, Jezu, no chciałem powiedzieć na jednego strzała. Spróbuję tak zbejtować chyba, że... No jest to drugie miejsce, ale oni mają tak dużo power cubesów, że wątpię, że to ugramy. Chociaż raz miałem team Gene i Mortis i tak ładnie to ugraliśmy, że mieliśmy 0 power cubesów, pokonaliśmy 14. Ale tu jest większa różnica, więc wątpię, że to wyjdzie. No nie zdążyłem uciec, dobra. To chyba koniec, tak. Znowu drugie miejsce. Dosyć ładnie idzie. Także już jesteśmy coraz bliżej. Jeszcze 11 pucharków.
Już tak blisko. Mam nadzieję, że z tego Megaboxa coś dropnie, ale szczerze powiedziawszy, bardzo wątpię. No bo niedawno już trafiłem mytyka, więc to by było trochę głupie, gdybym trafił. Dobra. Tego Karla bym tak do niego nie zaczynał, bo jednak ma a lot of damage. Ale bym zabrał z chęcią Power Cubesy po tobie. Tylko ten Brock ma Star Powera. O, nie. Właśnie o tym Star Powerze mówię, że wkurzający jest. Nawet gdy ominie się rakietę i tak można dostać dużo damage'a. No, jeszcze ma w teamie Shelly, ale niestety ona nie ogarnia. Jakbym sobie z chęcią ulta nabił, to bym sobie szybko uciekł, ale chyba nie będzie to konieczne. No nie, tylko nie, nie, zostaw go. Najgorzej, piąte miejsce. No a to ja chyba zrobię cięcie i widzimy się, kiedy już będę blisko dobicia. Także widzimy się za chwilę. Więc brakuje mi tylko 6 pucharków, czyli drugie miejsce bodajże. Tak? Za drugie dostaje się 7, za pierwsze 8. To jest, ja mogę zagrać solo, ale na solo jest ciężej. Niby więcej się dostaje, ale jest ciężej. Wolę na duo. Także mam, ale no ten skin do Crowa jest kozak. Fajnie się nim gra, od razu się przyjemniej gra niż takim zwykłym Crowem. Ci ludzie, którzy mówią, że skin daje plus 10 do skilla, to mają rację. Zostaw ich, człowieku. Możesz ich obijać, ale żebyś tak mocno nie dostawał na ryj, bo trochę przypał. Au, dobra, no to ja też dostałem ostro na ryj. Na szczęście Crow ma spory damage. Nawet nie wiem, czy największy z wszystkich legend. Teoretycznie nie, Spike, przepraszam. Spike ma najdalszy zasięg, bo jeszcze te jego kolce go tak ratują. Nie, zrespił typa. To było niepotrzebne trochę. Wiem trochę, jeżeli nic nie mówię, bo się trochę skupiam. Dobra. To była dobra akcja. Tylko teraz może i mam 10, ale... O, tu jest ten team. To jest ten team, który przydałoby się trochę tak wyjaśnić, bo oni to jak będą drugie miejsce pewnie by zdobyli. Więc wolę nie.
Bum. Piękna akcja. Jest. Mamy 10 tysięcy. Uff, po długich męczarniach nareszcie jest wbite 10 tysięcy jeszcze bardzo pięknym skinem, więc jest. Otwieramy teraz megaboxa. I co trafimy? Nic. <laughs> W sumie tego się spodziewałem, no bo jednak już trafiłem mytyka, więc szansa się zmniejszyła. Jeszcze na szybko zobaczę, jaką miałem w ogóle szansę. 0,2. Dobra, no to mało. Więc to było na tyle z tego odcinka. Jeśli więcej odcinków tego typu, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale, jeszcze nie zostawiliście. Zapraszam Was do kanałów poniżej w opisie. To było na tyle. Cześć!
Oh, now I'm not gonna get home.